Tak to wygląda ten produkt. BTWIN, nakładki z Decathlona. Po lekkim podejściu pod górkę. Od razu to spada. Trzeba to zakładać. Zbyt dużo to nie daje.
Resuming ride.
Lekka izolacja jest, ale bez przesady. Szału nie ma, więc podejrzewam, ocieplacze Endury są fajne też, dużo dobrych opinii. Jak ktoś ma letnie buty i nie chce kupować zimowych, to te ocieplacze podobno dają radę. Z ciepłą, dobrą merinosową skarpetką. No i tak spontanicznie wychodzi opowiadanie o zimowych setupach ubraniowych. A jak patrzę na teren i śliskość teraz, to może by kolejny temat trzeba było poruszyć setupu opon na taki śnieżek. Dzięki. Pięknie. Jest naprawdę wspaniale. O, patent w tym, żeby na czymś takim nie hamować. Tu na Gubałówkę na podjazd nie jadę i cyk.